Cześć kochani, witam Was już jako licencjonowana fizjoterapeutka. Dzisiaj miałam licencjat i się udało i zdałam. Także wow, jestem cała happy, dlatego też taki właśnie temat filmiku, bo jutro jedziemy nad morze, jedziemy na Hel i chciałam Wam pokazać tak po prostu, co ze sobą zabieram, jeśli chodzi o kosmetyki. Bo myślałam też o ciuchach, ale byłoby tego trochę za długo by to trwało pokazywanie takich ciuchów, które biorę. No wiadomo, jakieś standardowe zestawy, czyli bluzy, koszulki, spodnie, spodenki, japonki, trampki. Nic takiego ciekawego. Postaram się porobić trochę zdjęć, także potem może będą na blogu. No i co? Jeśli chodzi o w ogóle takie pakowanie się na jakieś wyjazdy, no to zawsze chodzi o to, żeby to zajmowało jak najmniej miejsca, także jakieś takie mniejsze rzeczy, bardziej może próbki, żeby po prostu nie zawalać sobie walizki jakimiś nie wiadomo jakimi tam, nie wiem, kosmetykami. Więc na początek, no jedyne co wiadomo, trzeba wziąć dużo żel pod prysznic, no bo jednak jak jest się nad morzem, no to trzeba się przynajmniej 2 razy dziennie <laughs> wykąpać. Ja mam tutaj ten Bali Mango z Bath & Body Works i do tego mgiełkę do ciała, tą mniejszą, która się myślę, że sprawdzi idealnie. To jest zapach mango, także to jest taki mój zestaw. Mam nadzieję, że jak wrócę, to jeszcze mi zostanie, jak będę wąchać, to będzie mi się przypominać, jak było na Helu. Dalej mam szampon i odżywka. Nie wiem, czy nie są za małe, pewnie może za małe, ale to kupię już najwyżej na miejscu. Z Biosilku. One były w Glossy Boxie, teraz po prostu się sprawdzą też właśnie idealnie do kosmetyczki. Jeśli chodzi o mycie twarzy, no to Garnier czysta skóra, nie będę tego już nigdzie przelewała, przesuwała, tylko wezmę całe opakowanie. No 3 w jednym też takie właśnie na wyjazdy jak najbardziej fajnie. Podkładu będę starała się w ogóle nie używać, ewentualnie na jakieś wieczory. Mam tutaj Pharmaceris, to jest Sand, taki plażowy kolor bym powiedziała, i to jest, ła, słyszałam za paznokciem. I to jest odcień dwójeczka, delikatny fluid, intensywnie kryjący. To będzie takie właśnie na wieczór, jeśli będę chciała się umalować. Do tego mam puder Synergen, taki bardziej też na dzień, to jest ten z Rossmanna. Biorę też peeling, to jest ta mała pojemność z Organika, peeling czekoladowy i z masłem shea. Pięknie pachnie, może się przydać jak najbardziej. Dalej olejek do opalania z Daxa 6. Ja ogólnie lubię się opalać, możecie mnie linczować, trudno. Ja zawsze używam dość niskiej ochrony. Po prostu lubię być opalona, no i trudno, najwyżej będę jak skwarek, w sensie, że nie, na starość będę miała po prostu zmarszczki na całym ciele, trudno, raz się żyje. Antyperspirant, to wiadomo. Coś na komary, to jest bros na komary i słuchajcie, najważniejsze, jeśli kupujemy coś na komary, żeby zawierało DEET. Tutaj jest napisane, że DEET zawiera, także, bo jeśli no, mamy jakiś, Jezu, jak to się nazywa, preparat na komary bez tego składnika DEET, no to niestety możemy, nie wiem, co sobie posmarować, bo nie odstraszymy tym komarów. Dalej mam też maść z witaminą A ochronną, gdyby się zdarzyło jakieś nieszczęście. Tutaj mam właśnie takie moje maści. Na poparzenia, Thermcool, chociaż wątpię, żeby było tak gorąco, żeby się poparzyć, ale może coś moim zdaniem się poparzą, to ich uratuje. No i maści na syfki, czyli trybiotyk.
Świetna sprawa, to też niedawno odkryła moja koleżanka i to jest naprawdę super rzecz, bo niektóre syfy naprawdę znikają, posmarujemy na noc, rano nie ma już żadnego wyprysku. To jest tribiotyk, złoty 50 około, taka saszetka w aptece. No i pasta cynkowa na wysuszenie też jakiejś niedoskonałości, chyba dwa coś, a też działa cuda, także tanio, a skutecznie. Maszynka do golenia to wiadomo, na usta Oeparol. Także o, tutaj są takie bardziej taka apteczka. Tu jeszcze mam na usta Proxerę, ale to tak dlatego, że zawsze mam w kosmetyczce, bo jest malutka, jest to lipidowy balsam nawilżający. Mam też lakier do włosów, ten mini, bo jak mini, to czemu nie wziąć. Tutaj mam jakieś próbki balsamów do ciała, próbkę z Nivea, próbkę odżywki z Organika. No i szczotkę do włosów Tangle Teezer. Aha, ten trybiotyk wygląda tak. Trybiotyk wygląda tak w całej saszetce. No i dalej, jeśli chodzi już to tylko do makijażu, to mam korektor, róż z Maka, bronzer z Bourjois, jakieś pędzelki tutaj i kredkę do brwi i do oczu, taką szarą i płynny jedwab z Green Pharmacy. Także no dużo, niedużo, nie wiem, ale to wszystko mi się mieści w takiej jednej małej kosmetyczce. Teraz Wam zresztą tutaj to wrzucę i pokażę, także myślę, że dużo tego nie ma. O, pyk, pyk, pyk. Tylko moja ulubiona kosmetyczka, bo jest elastyczna, zawsze ją łatwo można wyprać przed wyjazdem, po wyjeździe, jak coś się ubrudzi. I tutaj mi wszystko wchodzi oprócz tego żelu pod prysznic, chociaż na dobrą sprawę, jak tutaj będę chciała, to wszystko się zmieści, bo ona jest, mówię, elastyczna, więc bez problemu zamykamy tutaj wszystko. Także to są moje kosmetyki zmieszczone w jednej kosmetyczce. Nie biorę żadnych perfum, bo po prostu chyba raczej nie lubię, jak jest tak ciepło się perfumować, dlatego mam tą mgiełkę do ciała.
Jeszcze jednej rzeczy Wam nie powiedziałam, oczywiście krem do twarzy, żeby nie było, że nie używam kremu. Tutaj mam taki Synchrowit, to jest też był właśnie w Glossy Boxie, to jest Face Cream Night and Day Antioxidant. Także myślę, że właśnie taki idealny, że wystarczy jego ilość zdecydowanie. Skład no jest jaki jest, jakiś tam silikon i tak dalej, ale no kiedy wykorzystać, jak właśnie nie nad morzem, a po co brać jakiś wielki ze sobą krem. Także krem też biorę ze sobą.
No i co? Życzcie mi udanego wyjazdu, ja Wam życzę wspaniałych wakacji, o ile macie wakacje, mam nadzieję, że już macie super pogody, teraz ma być, mam nadzieję, że ciepło. No i to tyle, pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!